W nocy z Zofiówki napłynęły tragiczne wieści: wstrząs w kopalni Zofiówka. Nie żyje jeden z górników. Jastrzębska Spółka Węglowa, do której należy kopalnia Zofiówka, podała w nocy, że ratownicy przetransportowali pierwszego z czterech górników odnalezionych dotychczas po wstrząsie z kopalni Zofiówka. Lekarz w bazie ratowniczej stwierdził jego zgon. W sobotę OK. Godzina 3:40. W chodniku robót przygotowawczych w pokładzie 412 na poziomie 900 metrów w kopalni Zofiówka doszło do wstrząsu. W jego rejonie było 52 pracowników, 42 wyszło o własnych siłach. Wstrząsowi towarzyszył wypływ metanu, nie doszło jednak do zapalenia ani wybuchu tego gazu. W sobotę wieczorem przedstawiciele JSW poinformowali, że ratownicy dotarli do 4 z 10 poszukiwanych górników, nie dawali oni oznak życia. Teraz potwierdzono zgon pierwszego z nich. Ratownicy wytransportowali pierwszego z czterech górników odnalezionych w chodniku D4, a około 220 metrów od czoła przodka. Górnik został przetransportowany do bazy ratowniczej, gdzie lekarz stwierdził zgon, poinformowała JSW w komunikacie zamieszczonym na stronie internetowej około północy. Górnicy z Zofiówki, wracajcie cali i zdrowi. Następne zastępy ratowników kontynuują prace związane z odtwarzaniem wentylacji wyrobiska w celu wytransportowania kolejnych odnalezionych górników, a także dotarciu do dalszych 6 pracowników, z którymi stracono kontakt podczas wstrząsu, dodali przedstawiciele JSW. Według informacji JSW w Zofiówce doszło do wstrząsu wysokoenergetycznego o energii 4×10 do 6 Joule, co odpowiada magnitudzie 2,21, połączonego z intensywnym wypływem metanu. Do zdarzenia doszło podczas drążenia wyrobiska i wiercenia długich otworów strzałowych. Do kopalni co jakiś czas podjeżdżają autokary z ratownikami górniczymi i zabierające tych, którzy wracają odpocząć po godzinach trudnej akcji. Wieczorem przed bramą zakładu pojawiły się pierwsze znicze, składane przez pracowników i okolicznych mieszkańców pod rozwieszoną po wypadku kilkumetrową płachtą z napisem „Górnicy z Zofiówki, wracajcie cali i zdrowi. GKS Jastrzębie”. Wysokie stężenie metanu utrudnia akcję ratunkową. Stężenie metanu jest wysokie i to w znaczny sposób utrudnia prowadzenie akcji ratunkowej w kopalni Zofiówka, poinformował w niedzielę rano dyrektor do spraw pracy w kopalni Zofiówka, Marcin Gołębiowski. Zastępy muszą tam przebywać rotacyjnie, przez krótki okres, i odbudowywać lutniociąg, aby dostarczać tam świeże powietrze, przewietrzyć to wyrobisko i móc iść dalej na ratunek, powiedział Gołębiowski.
Dodał, że obecnie najważniejsze jest bezpieczeństwo ratowników górniczych pracujących w kopalni. Atmosfera, która panuje w miejscu zdarzenia, jest niekorzystna dla pracowników, stąd też nieduży postęp, jeśli idzie o przemieszczanie się w głąb wyrobiska. Jesteśmy praktycznie w tym samym miejscu, co wczoraj około północy, poruszyliśmy się niespełna 20 metrów do przodu, powiedział dyrektor.